Lotnicza historia Polski. W ramach pokojowej reorganizacji polskiego lotnictwa po wojnie polsko-bolszewickiej lotnictwo lądowe rozdzielono pomiędzy trzy pułki lotnicze w Warszawie, Krakowie i Poznaniu. Nie wykluczano jednak dalszej rozbudowy jednostek lotniczych. Rzeczywiście nastąpiło to w 1924 roku. Wówczas w Toruniu powstał 4. Pułk Lotniczy. Ceną jego utworzenia była likwidacja Szkoły Obserwatorów i Strzelców Lotniczych. Dwa kolejne polskie pułki lotnicze powstały na Kresach. We Lwowie postanowiono ulokować 6. Pułk Lotniczy, a w Lidzie 11. Pułk Myśliwski. Oba powstały w 1925 roku. Lokalizacja stosunkowo blisko granic z wrogo nastawionymi sąsiadami może z dzisiejszej perspektywy budzić wątpliwości, ale starano się wówczas wykorzystać istniejącą infrastrukturę, której brakowało w bezpieczniejszych lokalizacjach. Informacje na temat struktur organizacyjnych, kadr i baz we Lwowie oraz w Lidzie można znaleźć w drugim rozdziale książki Więcej niż piąta broń – Między wojną a pokojem – organizacja, personel i sprzęt polskiego lotnictwa wojskowego w latach 1921-1925. Lotnicza historia Polski.